Choć mogłoby się wydawać, że w Karpaczu jesień, to na stokach zima na całego. Na terenie kompleksu Śnieżka rywalizowali narciarze i snowboardziści w dwudziestych Amatorskich Mistrzostwach Województwa Dolnośląskiego Family Cup.
Kategorii jest osiem, jest pięciu snowboardzistów i pięćdziesięciu pięciu narciarzy.
Rodzice dzielnie kibicowali dzieciom, które startowały w slalomie.
Moje dziecko trenuje w klubie Śnieżka, także to w tym sezonie pierwsze zawody i dlatego też tu jesteśmy.
A jak pani ocenia warunki?
No, mogłoby świecić słonko, <laughs> ale ogólnie nie jest źle.
A co o trasie i zawodach myślą sami zawodnicy?
Ta trasa y, nie ma żadnych y, trudnych miejsc, y, nie ma dziur, więc dobrze się jedzie.
Jaki miałeś czas, wiesz?
trzydzieści dwie sekundy, ale nie wiem ile setnych.
A zadowolony jesteś?
Bardzo.
A dlaczego warto brać udział w takich zawodach?
Bo jest fajna zabawa.